To wspaniałe uczucie, jak słyszę, że, że słowa...
Yy...
Poczekaj chwilkę, Rafał, tylko chciałbym skomentować to, to wspaniałe uczucie, jak słyszę, jak były prezes G P W mówi o krypto i nie dławi się tym określeniem. I, i pytanie do tego, i to, to, jest, to, to jest coś wspaniałego. I pytanie takie brzmi, jak wyglądałby w, w Pana ocenie miraż blockchainu z akcjami, które są również częścią zapisu w postaci papierowego. I, no i to wspaniale, to, to wspaniałe uczucie, jeszcze raz powtarzam.
Hm. Dzięki, dzięki za to, co mówisz. Nie miraż, tylko mariaż chyba chciałeś powiedzieć, tak?
No.
Mariaż.
<laughs> Miraż.
No ma, mariaż na razie miraż, tak? No właśnie. Wydawałoby się, że wykorzystanie blockchaina to jest groźba dla tych właśnie tradycyjnych instytucji rynków kapitałowych, bo blockchain z tą swoją autentyfikacją taką autonomiczną, on wnosi coś takiego, że te centralne, centralność nie jest, nie jest, nie, nie jest czymś jedynym dobrym, tak? Centralność i monopol zawsze były dobre na rynkach kapitałowych, to znaczy centralność i monopol w wykonaniu giełd to był taki dobry monopol, bo co jest najważniejsze? Nie teoria, że tam jestem monopolistą czy nie, tylko czy jest pool of liquidity, tak? Jak pool of liquidity może być większe, to należy wszystko zrobić, żeby ono było właśnie jak największe, łącznie z tym, że, że lepiej jak jest jedna giełda w danym kraju niż, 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 niż dwie czy trzy. Blockchain to zmienia. Myślę, że jeszcze bardziej to zmienia dla systemów rejestracji instrumentów finansowych, czyli stanowi pewnego rodzaju zagrożenie jeszcze bardziej dla takich instytucji jak K D P W. Natomiast, natomiast no z tego, co, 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 co wszyscy mówią, to nie da się technologii blockchainowej wykorzystać do organizacji obrotu, dlatego że ona jest po prostu zbyt wolna, tak? A, y, czy, czyli nie pozwala na realizowanie transakcji, y, a, a zwłaszcza ogromnej liczby transakcji w jednostce czasu takiej jak milisekunda czy, czy mikrosekunda, tak? No ale to pewnie jest kwestia y, jakiejś tam dalszej ewolucji tej, y, tej technologii. Ale wyczuwam, że w twoim pytaniu chodzi o coś, o coś innego. Czy, czy świat, który jest urządzony w ten sposób, że są właśnie te bardzo reputacyjne instytucje, które w jakiś sposób monopolizują obrót, to jest dobry świat, czy lepszy jest taki świat, który jest całkowicie zdemokratyzowany i zdecentralizowany, tak? I wszyscy sobie po prostu handlują wszystkim w blockchainie, który zapewnia stuprocentowe bezpieczeństwo, prawda?
E, wydaje mi się, i, i nie chcę, żeby to zabrzmiało jako tak naprawdę brak jakiegoś konkretnego sądu na ten temat, ale naprawdę wydaje mi się, że najlepsze jest połączenie obu tych światów. To znaczy e, instytucji e, regulowanych, ale rozsądnie, tak, regulowanych z myślą o efektywności i o, i o rozwoju, które są odpowiedzialne za organizowanie obrotu i back office, ale również pozwolenie na to, aby obrót realizował się poza takimi właśnie forami obrotu. Dlatego ostatnio polubiłem crowdfunding, bo jest on dla mnie symbolem takiego właśnie, takiego, takiego właśnie, że, że jest paszport na robienie czegoś poza tym tradycyjnym establishmentem rynkowym. Więc wydaje mi się, że, że, że dobra byłaby taka struktura rynku, gdzie jest i jedno, i jedno, i drugie. I myślę, że przez pewien czas będziemy się właśnie poruszać w takim świecie dualnym, bo te rzeczy, one już dzisiaj wiemy, że to wszystko zostanie, prawda? Kilka lat temu to jeszcze można było sobie zadawać pytania, blockchain, co to jest, czy to nie jest jakaś po prostu przemijająca moda, albo to samo jeśli chodzi o kryptowaluty, prawda? To, to wiadomo, że to są już, wiadomo, że to są trwałe elementy naszego, naszego świata. To jest dobre. Nie, nie dławię się, nie dławię się, jeśli chodzi o krypto, zupełnie, wręcz nawet musiałem naprawdę rozkminić, o co w tym chodzi, bo właśnie jak robimy projekt tej giełdy udziałów, udziałów w spółkach z o o, to jest oparte na z grubsza i nie do końca prawidłowo można to nazwać tokenizacji. No więc to, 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 to wszystko, to wszystko, co tam jakoś o czymś się wiedziało i co było blisko, no to w tym momencie już musiałem to objąć dosyć, dosyć solidnie. Zresztą powiem wam też taką refleksję, to nie jest tak, że yy, kryptowaluty, waluty wirtualne, tokeny, że to jest jakiś, że to jest jakiś prostszy świat. On jest moim zdaniem znacznie bardziej skomplikowany niż ten porządek tradycyjnego obrotu instrumentami finansowymi. To jest, to jest, to jest szalenie trudne, bo Jest taka narracja, która mnie irytuje, taka dosyć powierzchowna. A, stokenizujemy wszystkie aktywa i będziemy mogli wszystkim e, obracać i w ogóle aż dziwić się można, że ludzkość na to wcześniej nie wpadła. To wcale nie jest tak, bo y, podpadamy pod całą masę y, kategorii, regulacji, definicji, bo technologia akurat nie jest problemem, ale problemem jest ta cała, mówiąc po markso-, marksistowsku, przepraszam tutaj wszystkich was za tego rodzaju nieoczekiwaną nawet dla mnie paralelę, ta cała nadbudowa. To jest, to jest, to jest w ogóle taki olbrzymi lewiatan. I teraz znalezienie w tym miejsca dla właśnie dla S T O, dla I C O, dla tokenów, dla cryptocurrencies i tak dalej, żeby to miało jakieś samodzielne miejsce, to już dzisiaj jest niemożliwe. To już dzisiaj jest niemożliwe. To już ta epoka, która bardzo krótko trwała, podboju Dzikiego Zachodu, gdzie po prostu zajmujemy dowolny kawałek prerii i, i nikt nas o nic, o nic nie pyta, to już w ogóle jest dawno passé. Więc, więc ten segment, ten segment, przynajmniej w tym wymiarze takim oficjalnym, bo nie mówię o tym, co się tam dzieje w różnych darknetach, tak? Ale ten segment, on też będzie miał pod górkę, on będzie miał bardzo pod górkę. I to, i, i to mi się wydaje też czynnikiem, który spowoduje, że ten obrót w formule tradycyjnej, tak to nazywam już po prostu takim skrótem, no ale wiemy, o co chodzi, prawda? I ten, i, i ten nowy obrót, te nowe techniki obracania aktywami, one będą współistnieć, one będą współistnieć, one nawet poniekąd będą w tym samym worku. I wcale mnie to nie cieszy, bo też chciałbym mieć, chciałbym mieć jakieś takie pole, gdzie naprawdę można wszystko, chyba że ktoś czegoś bardzo konkretnie i wyraźnie zabronił, ale już nie mamy czegoś takiego. Już czegoś takiego yy, sądzę, że nie mamy. Może wy tam macie jeszcze jakieś, ma, może macie jakieś takie pola czy nisze, gdzie tak się, tak się czujecie. No myślę, że, że jeszcze rynek walutowy jest chyba, chyba w dużym stopniu, w dużym stopniu takim właśnie, taką przestrzenią czy takim obszarem. Tylko rynku walutowego nie lubię z kolei, bo czuję się na nim jak po prostu jakiś po prostu malutki człowieczek na jakimś gigantycznym oceanie, więc to nie jest mój, mój biotop, że tak powiem. Słuchajcie, moi drodzy, szalenie mi się w ogóle naprawdę z wami rozmawia, ale będę musiał niestety za chwilę kończyć. W ogóle bardzo chętnie bym się umówił na jakąś kontynuację, natomiast
Ziemi nie widać.
natomiast po prostu mam spotkanie I bardzo na temat, bo z jednym z polskich domów maklerskich w centrum Warszawy i chyba będę musiał po prostu zaraz się zrywać.
Dziękujemy serdecznie.
Okay, ba- bardzo dziękujemy za, za spotkanie. Jest tu nasz też z nami Arek Regieś, który razem pracujecie, wiem, że pracujecie razem, tworzycie BizFunda. Możemy jeszcze porozmawiać o tokenach udziałowych, o, o czymś tutaj, Ludwiku, zagadnąłeś. A jak coś, to zapraszamy na kolejne spotkanie. Zrobimy